Nazywam się Marcin Kydryński, jestem entuzjastą muzyki. W życiu człowieka jest czas poszukiwania i czas, kiedy trzeba w końcu coś odnaleźć. Ja poszukiwałem swojej muzyki, a kiedy ją odnalazłem, zrozumiałem, że ona była we mnie zawsze. Są rzeczy, które tkwią od zawsze w nas. Trzeba tylko trochę czasu, aby je tam odnaleźć. Pilsner Urquell. Dobry smak rodzi się z czasem.
Driving to my hometown, so far, running for a glass of whiskey. I'm waiting, looking for my baby.
Korne. Naturalna energia.
Całość baczność. Rozkaz dzienny numer 81 07 dowódcy jednostki ratowniczego gaśniczej numer 3, punkt pierwszy służba. Spocznij.
8 rano. Początek 24-godzinnej służby.
Do 10 jesteś.
Pierwsze wezwanie. Najprawdopodobniej pożar w mieszkaniu przy ulicy Milanowskiej.
Dobra, coś się dzieje. 310, 313 na pierwszym piętrze dym wydobywający się z mieszkania. Za chwilę piszę sytuację.
To już drabinę przystawimy.
A to było pierwsze na pewno?
Uchylone okno, niech staje, drabinę stawiają.
15. A, już otwiera. Otwiera?
Tak, czekaj, otworzę.
Co było? Ziemniaczki?
Trzeba wezwać pogotowie, bo spalona głowa.
Dobra. Dobra. 999 tu 303 13. Ulica Wilanowska 12. Mamy pożar w mieszkaniu, jest lekko głowę ma rozciętą właściciel i jest po prostu trochę przytłumiony dymem. Poproszę załogę od ciebie. Co się dzieje? A tą głowę kiedy pan sobie rozciął? Teraz czy? A to wcześniej. Wcześniej.
Na kuchni dobrze przypaliły się ziemniaki. Do mieszkania udaje się ratownik z torbą R1. Zrobi opatrunek, udzieli pierwszej pomocy, zanim przyjedzie pogotowie.
30 do 313. Na miejscu pozostaje się pierwszy z załogą, żeby po prostu poczekać na karetkę pogotowia i w tej chwili jeszcze dokończy opatrywania lokatora mieszkania. Ja drugim wozem udaję się do jednostki do nasłuchu.
Nie ma niebezpieczeństwa. Podczas nakładania opatrunku pojawia się pogotowie. Ono przejmie opiekę nad właścicielem mieszkania. Ratownicy mogą wracać do koszar.
Tam musimy się tu. 14:25, tu 3:25 odbiór.
14, 13, zgłaszam się.
Jak tam do ciebie dojechać? Ja na mostku jestem tu w tej chwili.
Za mostkiem pierwsza uliczka w lewo.
Dobra, dzięki, jedziemy. To tu.
Między działkami ona będzie.
Dobra, skręcamy, tak w dół, tak?
Tak, tak.
Znowu płoną trawy. Ciągle jeszcze te zeszłoroczne uschnięte badyle są wyższe od młodej zieleni. Ich wypalanie to efekt braku wyobraźni, żeby nie powiedzieć ludzkiej głupoty i utrapienie dla strażaków.
Poczekaj, bo siwy na dachu.
Nie ma wiatru i palące się trawy można spokojnie gasić tłumnicami. Tam, gdzie będzie mógł podjechać samochód, pociągnięte zostanie szybkie natarcie. Wypalanie traw o tej porze roku to także katastrofa ekologiczna dla mikrokosmosu, który żyje na łąkach. Podpalacze najprawdopodobniej nie zdają sobie z tego sprawy.
Szybkie natarcie zostało podciągnięte do tej granicy traw i szybko daje sobie radę z płomieniem. W pozostałych miejscach trawy dogaszane są ręcznie.
Gdzie tam dalej, tam zakopcone?
Tu jest furtka, podjedź, podjedź, podjedź pod furtkę.
Furtka to akurat.
Nie, tam jest wejście dalej. 3:10, 3:21 na miejscu. Prawdopodobnie altanka na działkach. Za chwilę wyszła sytuacja.
Gasi się, ale niestety nic na to nie możemy poradzić.
21, zwiększ ciśnienie. A tam mówi, że może być czasem ktoś w środku. To na górze się pali jeszcze. Tam trzeba dojść. Tu, Marcin, tu z tej strony. Nad głową.
Daj tutaj jeszcze, tam jest ogień.
Poczekajcie, może Markowi dajcie tą linię, niech zobaczy tutaj. Co? Nie ma nikogo? A jest Wyrko? Ale są. No dobra. Pożar w tej chwili całkowicie ugaszony, ognia otwartego nie ma. Będziemy musieli wyrzucać pozostałości spalenizny ze środka. Prawdopodobnie jakiś bezdomny tutaj mieszkał. A na miejscu zadysponowałem policję. Będziemy, jak mówię, prowadzić prace rozbiórkowe i opróżniać spalone elementy z wewnątrz obiektu.
O, ocieplina, zobacz jaka jest, z papieru.
Kiedyś było też zgłoszenie pożaru na działkach. To był chyba lipiec, w każdym razie wakacje. No i to było gdzieś okolice Racławickiej, ogród działkowy, ogrody działkowe Racławicka, więc pojechaliśmy. No i szukamy. Rozglądamy się, rozglądamy, w końcu wołam dyspozytorkę przez radio, pytam, słuchaj, potwierdź mi to zgłoszenie, ponieważ jestem przy Racławickiej na działkach i no nie widzę nic, nie widzę dymu, pogoda jest dobra, widoczność jest dobra, nie widać. Czekałem chyba ze 2-3 minuty, w pewnym momencie dyspozytorka woła mnie, mówi, słuchaj, wracaj do jednostki, ponieważ zgłoszenie nie dotyczy Warszawy. Gdzieś w Łodzi, chyba w Łodzi, jak dobrze pamiętam, bo też ulica Racławicka. Facet dzwonił z komórki, nastąpiło przekierowanie rozmowy w momencie, kiedy dzwonił na 998, przekierowało rozmowę i gość dodzwonił się do Warszawy, dzwoniąc gdzieś tam powiedzmy z Łodzi.
28. Tak. Wyłącz. 3:10, 3:20, 3:53 na miejscu załatwimy sytuację. Czy ty masz informację, która to jest klatka?
Klatki nie ma. Mieszkania 49.
Zaraz, nie słychać tutaj, co pani krzyczy. I tak właśnie bywa. Przyjeżdżamy, nikt na nas nie czeka, sami musimy znaleźć, dowiedzieć się co i jak.
Proszę pana, można popatrzeć?
Można popatrzeć. Słucham, co się dzieje.
Więc tak, tu jest to zasuwa i nie wiem, jakim cudem zamknął, a nie umie teraz otworzyć, bo to jest czterolatek.
Tak. Czteroletnie dziecko w środku, tak?
No.
Okna pani ma na tą stronę. No ale to widzę, że ani z jednej, ani z drugiej strony nie podjedziemy.
A tutaj nie da się czymś wyważyć? Żeby tam po prostu jakiegoś kawałka i założyć?
O, nie chciał pani zniszczyć drzwi. Ale to chyba nie tylko trzyma, a nie, może i tak.
Tylko to, bo...
Pani jest właścicielem, tak? Proszę?
Wynajmuję tutaj.
Pani wynajmuje, tak? Posłuchaj, czteroletnie dziecko zatrzasnęło drzwi. Także spróbuję wyważarką ze względu na to, że ja nie mam podjazdu na podnośnika, żeby się tu rozstawić. No wiesz, mamy zestawik. Zadziała. Panowie policjanci, tak? No to świetnie.
Nie wiem, chciałbym czy nie.
Dobra, teraz tak. Współpracy potrzebuję. Odejdź sobie stąd. Idź do telewizora sobie obejrzyj bajkę.
Tymuś, odejdź od drzwi. No trudno.
Koniec, no my sobie jedziemy i tyle, no. Trzeba sobie naprawić tutaj o ściankę.
Nie ma dobra, no dobra. Chodź, chodź tutaj.
No właśnie, żebym miał laleczkę, to bym ci dał misia, ale nie mam, no.
Chodź, chodź. Chodź tutaj, zobacz, zobacz.
No nic, ja wejdę do niego, niech on kapciuszki sobie założy, bo sobie zrani nogę.
Pan. Nie, on chodzi w skarpetkach. Zobacz, to jest pan, który otworzył drzwi, bo ty zamknąłeś.
No i co? Nie, bo się przestraszyłem.
Nie, nie. No jak mu się to udało? Przecież
No ale widzi pani, łatwiej jest zamknąć jak otworzyć. No, dziecko spanikowało. Dobrze, ja myślę, że...
nie wiem, może po prostu to albo...
Co, no...
No trudno, no.
Muszę na chwilę przymknąć tą banią. To się pani zamknie, zaraz zobaczymy. Pani weźmie ten gruz posprząta.
Ja sobie...
No.
Nie, to już żadna strata.
A mężczyzna, jak jakiś się trafi, no to pani ładnie tutaj obburuje, no.
No kogoś będę musiała zatrudnić, bo niestety mieszkamy z córką.
No niestety, no.
Proszę, ja już sobie to zrobię naprawdę, to żadnych problemów.
Jeden paluszek schowaj i 4 latka. Lat 4.
Nie jest to też...
No i co rozrabiaku ty?
Zdjęcia.
Zdjęcia, tak, będzie sławny. No, żeś już swoje zrobił. Dobrze zaczynasz.
Nie, babcia zaoferuje teraz. Teraz babci zadanie.
Teraz musisz babci wymurować tą ścianę.
Czekaj, jak ci babcia podliczy, to będziesz biedny, kochany, Danonka już nie będziesz jadał.
Wieczorem kolejne wezwanie do pożaru w mieszkaniu. Tym razem na kuchence spaliło się mięso w garnku i przy okazji jakaś szmata.
Dobra. Gdzie to jest? Na odbiorze 13, słucham cię, wołaj.
13 czy 15?
Zgłaszam.
Jestem w środku, mięso w garnku, mamy kobietę. Troszeczkę chyba potruta jest, także torba 1 by się przydała na górę.
No przyjąłem, wysyłam ci ratownika. Słuchaj, sprawdź to mieszkanie, czy tam kogoś więcej nie było.
Tylko mówię, ten pan zabił to okno, zabił balkon. Jest nie do otworzenia. Jedyne okno jest do otworzenia jest tutaj na półpiętrze do strychu. Co, oni nie rozwalają mebli. Nie ma ani bomby, ani niczego.
Pani może być zupełnie spokojna.
Ja jestem córką oficera Wojska Polskiego.
O, no to pani powinna
zrozumieć. Pracowałam
No to musi pani zrozumieć, że mamy swoją robotę.
Poza zadymieniem ścian kuchenki większych strat nie ma. Ale gdyby pożar się rozszerzył, to miałby na co się przerzucić.
Tam do pokoju nie można wejść. Zobacz, co ile ma skarbu.
Oj, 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 ty, ale to... Duży farcik, żona. O rany, a przynajmniej ciepło tu jest chyba.
Na wszelki wypadek zostaje zakręcony dopływ gazu. Przed ponownym włączeniem niezbędna jest kontrola specjalistów z gazowni.
Jak wygląda instalacja gazowa? Czy tam jest ten, czy tam jest skręcony?
Jest, nie ma nie. Tomek jest.
3,21, 3,13.
Co?
Słuchaj, postawcie wentylator przed wejściem do klatki, dmuchnijcie troszeczkę.
Teraz ja otworzę ten.
Może
Przyjąłem.
Często tak się dzieje? Święta to całe.
Ale coś się paliło?
Święta to całe nie, palić się jeszcze nie. Wyleciał telewizor kiedyś, rok temu. Teraz od tygodnia mi zalewa co drugi dzień klatkę. No i walczymy, ona chce otwierać drzwi, my zamykamy te drzwi, no i to tak śmiecie znosi. Już nie chcę się opowiadać.
Bywają czasem uciążliwi lokatorzy. Niekiedy ich zachowanie jest groźne dla pozostałych mieszkańców.
Ale w tej chwili państwo ją puszczacie i ona wróci i jutro będzie to samo.
Leczona, nie leczy się.
Nie mam takiej władzy, żeby ją zamknąć. A to kto może? Policja może? To może niech policja przyjdzie. No policja dzisiaj umyła ręce, no kto może?
Chodźmy teraz do innego samochodu.
Dobra. Jezu, jak ja mam pracę. A czy ja dobrze mam?
Burn, niech cię pochłonie.
Szef salonu poleca gotowy zestaw usług w nowym Twoim planie. Co miesiąc ponad 100 minut na rozmowy i dodatkowe 120 minut na rozmowy z wybraną osobą za 50 zł przez cały rok. Kupując na orange.pl dostajesz więcej. Zapraszamy do salonów Orange i punktów sprzedaży TP.
Miesięcznik Podróże. Najlepsze pomysły na wakacje. Tunezja i Chorwacja, Nepal, Nowy Jork, Polska. Wyślij SMS o treści Faraon pod numer 7238. Wygraj wycieczkę do Egiptu i atrakcyjne nagrody. Podróże. Wybierasz to, co lubisz.
O każdej porze rozmowy lokalne i międzymiastowe za darmo do wszystkich sieci stacjonarnych w całej Polsce. I to wszystko tylko za abonament. Taka taryfa. Super prosta w UPC.
Zadzwoń i zamów 9495.
Sony Ericsson K750i z radiem doskonałym wyświetlaczem i 2-megapikselowym aparatem za złotówkę. Możesz go mieć z gotowym zestawem usług za 50 zł miesięcznie. Zapraszamy na orange.pl i do punktów sprzedaży.
W PC World 15 unikalnych komercyjnych programów, w tym 3 filary bezpieczeństwa, skuteczny antywirus na pół roku, szyfrowanie, odzyskiwanie danych. Dodatkowo kreator stron internetowych. Ta zabrała nam 5 minut. PC World już w kioskach i internecie.
Cześć, Agnieszka Rylik.
Albert Sosnowski.
Oglądajcie TVN Turbo.
Męska jazda.
TVN Turbo. Męska jazda.
No dzisiaj w porównaniu z latami 10 lat temu do tyłu, 15, strażacy zajmują się wszystkim. Wyciągamy, zdejmujemy kotki z drzew, otwieramy ludzi uwięzionych w windach, gasimy śmietniki, które tam sieć mógłby też ugasić. Także strażak teraz wobec tej dobrze ma bardzo dużo sprzętu, ale musi być takim omnibusem, musi praktycznie na wielu rzeczach się znać.
Izba przyjęć.
Ale nic nie
Tam do pani?
Dzień dobry. No słuchaj, mamy dziecko na izbie przyjęć, ma sitko na palcu, sitko od syfonu z wanny. Spróbujemy przeciąć, to tylko dziecko dostanie najpierw coś na uspokojenie.
Ja zrozumiałem, w jakim wieku jest to dziecko?
Ile ta dziewczynka ma lat? Nie wie pani? Ile dziecko ma lat? No słuchaj, 2 latka.
2 latka, tak?
Tak, prawidłowo. No, nie prowadzę z tą korespondencji, ta z pomieszczenia może wychodzi, dlatego mówię może trochę ciszej, bo nie chcę tak, żeby to dziecko słyszało.
Dobra, rozumiem, nie przeszkadzam.
Obrączę. Trzeba będzie przeciąć ten bok i wtedy rozgiąć to MacGyverem, kombinerkami. Ten bok trzeba będzie przeciąć między tymi. A gdybyśmy spróbowali z takimi kombinerkami tak poruszać? Próbował pan coś robić? Nie.
Nie, bo to już tam się przeciął się.
Mhm.
Nie,
Trzeba będzie spróbować podłożyć.
Może mniej ważyć będzie.
Karty zdrowia dziecka. Dobra, dobra.
Trzeba włożyć od strony palca, Paweł. To.
Tak, może palec przepchnij na drugą stronę.
Co?
Palec przepchnij na drugą stronę, będzie dociskało do drugiej tej ostrej krawędzi. Na drugą stronę palca. Jak to włożyć pomiędzy palec, a to...
On jest spuchnięty, no trochę tam nam się tego. Będziemy próbować tak. No nie zaczniesz ciąć z tej strony, to do palca dojedzie. I co, spróbujemy?
O, pan spróbuje zrobić to
Może byśmy tak podłożyli od tej strony, od palca. No troszkę będzie płakać, nie? I to jest taka piłka.
Taka do tego, żeby spróbować ją tak.
Tak. I wtedy będziemy ciąć, nie?
No możemy tak spróbować, nie? Będzie chyba.
No bo nie zaczniemy ciąć tu, bo wtedy palce, nie?
No nie, bo w palca natniemy, nie? Dokładnie.
Musimy włożyć od strony palca.
No.
Mały. Już, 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 czopek. Zobacz już. Ale nie krzycz, kochanie, zobacz, panu damy paluszek.
Musimy włożyć.
Zobacz, pan spróbuje.
Nie włożymy.
Zobacz. Nie bój się, nie kochanie. No.
Już nic nie boli, kochanie.
Nic nie boli.
Zobacz, ślicznie, kawałek już jest rozcięte.
Tak.
No.
Musimy to rozgiąć, żeby tamto ten.
Tak, zobacz. Ale nie boli, koteczku.
Poczekaj, będę trzymał, to może tak o.
O.
Już.
Co?
O, ja tu trzymam, wiesz, żeby nie bolało, nie?
Kombinerki, poczekaj, spróbujemy to. Daj te kombinerki tam.
Zobacz. Myszko, myszko, nie kop.
Spróbujemy.
Ale zobacz, już jest bardzo... Nie płacz. Nie.
Na biednego palusia.
Tak.
Ja wiem, no nie bój się, wiesz. Tatuś tutaj z mamusią patrzą, wiesz i...
Tak, wszystko będzie dobrze.
Pękło.
O, już, teraz to pan odetnie.
Jeszcze troszkę mu zostało.
Niech pan tego odegnie, może to duże pan złapie, nie?
Mhm.
I do środka tak może, nie?
Nie bój się, kotunku, już.
Uwaga, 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 bo za paluszek chyba pan złapał.
Nie, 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 nie. Muszę.
Już, kotunku, już. Zaraz pan skończy, wiesz?
O, widzisz jaki pan... Widzisz, pan jest jak strażak sam.
No, kotunku, już.
Skóry nie złapać.
Nie bój.
Co?
Jeszcze troszkę. Musi nam pęknąć.
Oj, pęk. Jest, To do góry teraz.
Już, dobra, już. Teraz odetniemy.
To tylko może tamto, może to, o, nie?
Weźcie.
To do góry.
Teraz trzymajcie palec,
Dobrze?
Się nie nabił?
żeby się nie skaleczył.
Już, kochanie, nie.
Teraz wiesz.
Troszeczkę z tamtej strony by się...
Okej, okej.
Już, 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 już. Trzyma pan mocno?
Trzymam, trzymam mocno, okej, proszę wycinać. Okej, dobra, teraz pan wyciągniemy.
Teraz w drugą stronę.
Już, jest, okej, dobrze, dobrze.
Dobra. Powolutku. Powolutku.
Poczekaj, poczekaj.
Ja też mokry.
Dziękujemy za ratunek.
Nie ma za co.
No jak nie ma za co.
Sam jestem mokry.
Podziękuj panu, daj panu cześć. Podziękuj panu. Dziękuję.
Proszę.
Dziękujemy. Dziękujemy, to też siostra też.
No i przeszło, tak?
No i przeszło, jest. Tu pokaż ładnie paluszka. Zobacz, że paluszek zszedł. Sitko też jest. Proszę bardzo. Dokumentowane.
Nie, dziękuję. Do widzenia.